W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Kolejna niebezpieczna sytuacja związana z posiadaniem broni czarnoprochowej. 55-latek podczas policyjno-medycznej interwencji wyciągnął broń i zaczął mierzyć do stróżów prawa i ratowników. W porę został obezwładniony. Trafił do szpitala. W jego domu po przeszukaniu policjanci znaleźli 12 różnych jednostek broni i kilka kilogramów czarnego prochu. Poseł Franciszek Sterczewski zwraca uwagę na warunki pracy w Warsie. Wątpliwości poznańskiego posła budzi sposób zarządzania spółką oraz zawieranie umów z pracownikami. Domaga się wyjaśnień od rządu. Wielkopolska przekazuje 2 miliony złotych na jedzenie dla pszczół. Dostaną je pszczelarze, ale tak naprawdę skorzystają na tym pszczoły. Fundusze będą dostępne nie tylko dla 5 związków, które podpisały umowy z Urzędem Marszałkowskim, ale dla wszystkich hodowców w województwie. Zmienia się zarząd klubu Warty Poznań. W jego skład będzie wchodziło od dzisiaj 2 nowych członków związanych już wcześniej z klubem. Zajmować się będą kwestiami finansów, wydatków, strategii marketingowych i sponsorskich.